Cześć, to Marek Trybu Solo. Dzisiaj opowiedzieć Wam o grze Toothead. To jest gra, która jest party game'em, grą imprezową od dwóch do ośmiu graczy, która aktualnie znajduje się na Kickstarterze. Jeśli oglądacie mój kanał, wiecie, że głównie grywam solo, no ale oczywiście nie tylko, czasami grywam ze znajomymi czy z rodziną. A i bardzo lubię grać w gry, które są inne niż reszta i czasami troszeczkę dziwaczne. I Toothead na pewno jest grą inną, bo w grze chodzi o to, że jesteście mieszkańcami wyspy i musicie jeść. Jesteście cały czas głodni, musicie zjadać mięso. Mięso możecie pozyskiwać od waszych przeciwników, będziecie z nimi walczyć, będziecie zjadać waszych wrogów, ale na koniec każdej rundy musicie coś tam sobie pożreć. I jeśli nie wygraliście z żadnym przeciwnikiem i nie macie mięsa zdobytego od niego, musicie zjadać sami siebie. <laughs> Kanibalistyczny taki trochę psychotematyka, ale bardzo, bardzo fajna. Tak jak mówiłem, gra jest na Kickstarterze, link do kampanii jest w opisie do tego filmu. Ja Wam teraz w skrócie powiem, na czym polega rozgrywka, zobaczycie sobie, na czym to polega, rozegram jakby jedną rundę w grze dwuosobowej, a potem powiem Wam, co Wam się może w tej grze podobać, co ewentualnie Wam się może nie podobać, żebyście zdecydowali, czy warto Tootheada wspierać. Tak wygląda Toothead przygotowany do rozgrywki dwuosobowej. Ja Wam za chwilkę przelecę przez, powiedzmy, jedną rundę na szybko, żebyście zobaczyli, jak to wygląda i na czym polega rozgrywka. Ale zanim to zrobię, omówię w skrócie to, co tutaj macie na stole. Jest plansza, na planszy są, jest taki drewniany znacznik, który będziemy przesuwać sobie tutaj wokół planszy i on śledzi, jaką aktualnie mamy fazę gry, dlatego że mamy tutaj cztery fazy, właściwie pięć, które i w tych różnych fazach będziemy robić sobie różne rzeczy. Mamy taką talię kart wyspy. To są różne karty, każda jest właściwie inna i to są takie, można powiedzieć, zdarzenia, wydarzenia, które w odpowiednim, w odpowiedniej fazie będzie można dociągnąć i czasem one, na przykład te, które mają tutaj taką ikonkę czerwonego ognia, one oddziaływują na wszystkich graczy w grze, a te z wykrzyknikiem tylko na tego gracza, który daną kartę dociągnął. Więc to są takie nieprzewidywalne, powiedzmy, karty wydarzeń. I mamy tutaj talię kart gry. Naprawdę sporą, jest tych kart bardzo dużo. Większość kart jest unikalna, jakby są w pojedynczym egzemplarzu. Poza tymi niebieskimi kartami walki, te niebieskie karty walki gdzieś tutaj się powtarzają. Jakie mamy rodzaje kart? Mamy tak, po pierwsze mamy karty walki. To są takie niebieskie karty, które będziemy używać podczas walki, żeby wzmacniać naszą obronę, czy tam atak, czy wpływać jakoś właśnie na przebieg potyczki. Potem mamy karty trików z takim szarym mózgiem. To są karty, które zagrywamy. Koszt zagrania tej karty to jest jedna akcja i one jakiś jednorazowy efekt dają. Możemy je zagrywać albo na siebie, albo zagrywać na przykład na przeciwnika, żeby wywołać jakiś tam sobie efekt. Potem mamy karty, niech ja znajdę, takim czerwonym mózgiem i to są karty megatrików, dlatego że te to były triki jednorazowe, a megatriki, kiedy zagramy, czy na nas właśnie, czy na przeciwnika, one zostają na całą rundę, czy na te wszystkie fazy, dopiero na koniec rundy będą odrzucane. Potem mamy karty z gwiazdką, karty specjalne, ich zagranie jakby nie kosztuje akcji i je zagrywamy, czy w naszej turze, możemy zagrać je za darmo, w turze przeciwnika też na przykład, żeby też wpłynąć czy na walkę, czy na jakieś tam rzeczy w grze. I mamy jeszcze takie karty z kijem baseballowym, to są karty broni, które będziemy dokładać do naszych bohaterów i każdy bohater może mieć jedną taką kartę broni i ona oczywiście wpływa na walkę i pomaga nam w walce. Każdy gracz dostaje taką swoją planszetkę. Na tej planszetce mamy tutaj nazwę naszego bohatera i mamy jakąś jedną specjalną zdolność, którą ten bohater ma. I każdy gracz, każdy bohater składa się z czterech takich części ciała, można sobie to tak wyobrazić. I my te części ciała będziemy podczas gry tracić, bo albo będziemy musieli je sami zjadać, <laughs> albo będziemy je tracić w walce, bo kiedy przegramy walkę, musimy jedną część ciała oddać naszemu przeciwnikowi. Mamy cztery, stracimy wszystkie cztery, przegrywamy czy rozgrywkę, czy może nie tyle przegrywamy, co po prostu wypadamy z gry. Celem gry jest przetrwanie. Ten gracz, który przetrwa, kiedy wszyscy inni zginą, wygrywa całą grę. Tu mamy jeszcze miejsce na kartę broni, a tu mamy miejsce na kartę tych super mega trików z tym czerwonym mózgiem, tak jak mówiłem, które zostają na całą rundę gry. Na początku rozgrywki każdy gracz rzuca kostką dwunastościenną i w zależności od wyniku, im wyższy wynik, tym gracze mogą pierwsi wybrać sobie bohatera. Bohaterów jest ośmiu w podstawce, każdy ma jakieś swoje tam unikalne inne cechy. No i potem w dalszej kolejności, zgodnie z wynikami rzutów, kolejni gracze sobie wybierają bohatera. Pierwszy gracz, oczywiście ten, kto ma najwyższy wynik, dostaje też znacznik pierwszego gracza. Jeszcze to zapomniałem powiedzieć, że przy tych takich fragmentach ciała mamy też ikonkę kostek. Im więcej mamy ciała, tym lepszą kością rzucamy, czy podczas jakichś tam testów, czy podczas walki. Jak zaczyna nam tego ciała brakować, no to rzucamy słabszymi kostkami. Mamy tu kostkę dwunastościenną, dziesięcio, ośmiu albo sześciościenną. Każdy gracz dostaje też pięć kart. Normalnie to są karty ukryte przed innymi graczami, no ale ponieważ ja gram tutaj <laughs> jakby sam, udaję, że gram dwoma bohaterami, no to te karty zostawię odkryte, żebyście wy je widzieli. I właściwie możemy przechodzić do rozgrywki. Jak wygląda rozgrywka?
Pierwszy gracz, ten, który ma znacznik pierwszego gracza, przesuwa ten znacznik na kolejną fazę. Pierwsza faza to jest taka faza pokojowa, w której nie możemy walczyć i mamy do wykonania, możemy wykonać dwie akcje. Jakie akcje w tej grze możemy wykonywać? Bardzo proste jest to, dlatego że możemy tak, w ramach akcji możemy albo zagrać kartę, którą mamy w ręce, te karty trików, megatrików czy karty broni. Zagranie ich kosztuje jedną akcję. Te karty z gwiazdką zagrywamy po prostu za, za free, za darmo. A karty niebieskie, karty uderzeń czy karty walki, no zagrywamy tylko podczas walki. Więc możemy sobie w ramach akcji zagrać kartę. Na przykład ja zagrywam torch, pochodnie, jako moją broń. Kładę ją tutaj z boku, tak jak już mówiłem, bohater może mieć jedną broń, więc jeśli chciałbym zagrać w przyszłości inną, to muszę odrzucić. To była moja jedna akcja. Druga akcja, jaką mogę wykonać, to jest wzięcie górnej karty z talii. I po wzięciu karty z talii mógłbym od razu ją zagrać, jakbym chciał, za darmo. Ale ponieważ jest karta walki, no nie mogę w tym momencie zagrać, więc biorę ją na rękę. Tu nie ma żadnego limitu kart na ręce, możemy mieć ich ile tam chcemy. I w tym momencie kończy się moja tura, nie moja tam tura pierwszego gracza. Wykonał dwie akcje, jedną kartę zagrał, jedną dociągnął, koniec. Przechodzimy do drugiego gracza. Drugi gracz patrzy, co ma i drugi gracz decyduje się zagrać kartę kaktusa. To jest karta Mega Tricku jako jedną swoją akcję i kładzie ją tutaj z boku i ta karta z nim zostanie na całą rundę, dopiero na koniec rundy zostanie odrzucona. Ona mówi, że ten gracz ma plus cztery do obrony, czyli jeśli byłby atakowany, jego obrona zwiększa się o cztery. I w ramach drugiej akcji też postanawia dobrać kartę, jest to karta walki. Przechodzimy do kolejnej fazy gry. W tej fazie i w następnej, i w następnej możemy właściwie zawsze robić to samo. Mamy jedną akcję, którą możemy wykonać, czyli albo dobrać kartę z talii i zagrać od razu, albo dobrać i wziąć na rękę, albo możemy po prostu zagrać kartę z ręki. Możemy zaatakować. W tej fazie możemy jakby zaatakować, jest to taka powiedzmy dodatkowa akcja, którą możemy sobie wykonać, jeśli chcemy, nie jest to obowiązkowe. I możemy w tej fazie również dociągnąć górną kartę z talii wyspy, nie wiemy co tam jest, jaki będzie efekt, coś tam się wydarzy. Więc pierwszy gracz decyduje się dobrać górną kartę, ona mówi Falling Stars, no special cards can be played, czyli wszystkie karty z gwiazdką, nie można po prostu tych kart zagrywać. I ta karta ląduje tutaj i ona w tym momencie, póki jest widoczna, póki nie zostanie przykryta inną kartą wyspy, będzie obowiązywała wszystkich graczy i tak jak mówię, będzie tutaj tak długo, aż nie przykryjemy ją inną kartą. Czyli w tym momencie nie możemy zagrywać kart specjalnych. Czy ten gracz chce atakować? Powiedzmy, że nie, on nie decyduje się na razie na atak, kończy się jego tura. Przechodzimy do drugiego gracza, on też chce zabrać kartę wyspy, bo ta mu się nie podoba, dobiera kartę, cisza przed burzą, nic się nie dzieje, przykrywamy tą, czyli tamta już nie obowiązuje, obowiązuje teraz ta nowa, ale ta nowa nie ma na szczęście żadnego efektu, więc jest spoko. I ten gracz tak się zastanawia, co zrobić i stwierdza, że on sobie zagra kartę broni w ramach swojej akcji, miotłę.
Kładzie ją tu i to jest karta broni, którą będzie mógł wykorzystywać w walce. To jest jego druga akcja. Przechodzimy do następnej fazy. W następnej fazie znowu możemy wykonać akcję jedną, czyli zagrać kartę albo dobrać kartę. Możemy zaatakować, albo możemy dokonać wymiany. Wymiana polega na tym, że odrzucamy dwie karty z ręki i w tym momencie po odrzuceniu dwóch kart możemy sobie jakąś jedną dobrać z góry z talii. Zróbmy tak. To jest darmowa oczywiście bonus tego pola, więc dwie karty odrzucamy i dobieramy górną kartę stąd. To jest ta darmowa akcja pola, wymiana. W ramach akcji stwierdzam dobra, dobieram sobie jedną kartę stąd i jako atak mógłbym zaatakować i ok, powiedzmy, że decyduję się zaatakować tego gracza. Nie jest to może najmądrzejsze, dlatego że ten gracz ma plus cztery do obrony, ale żeby Wam pokazać, na czym polega rozgrywka, zaatakujmy sobie. Pierwszy gracz atakuje drugiego gracza. Przesuńmy tą planszę do góry. Bierzemy te znaczniki walki, kładziemy je sobie tutaj i tak, robimy sobie takie dwie jakby kolumny, czy tam wiersze, w zależności od tego, jak siedzicie. I na te znaczniki będziemy mogli zagrywać karty walki, czyli te karty z tym niebieskim, niebieską tutaj ikonką. I powiedzmy, że ten gracz sobie decyduje się zagrać taką kartę. Ta karta mówi, że odwracamy jeden z żetonów przeciwnika na drugą stronę i staje się nieaktywny. Czyli ten gracz nie może mu odpowiedzieć. No to ja zagrywam sobie kolejną kartę i to jest kick, kopniak, zagrywam go tutaj. Teraz ten gracz może odpowiedzieć. Niestety jego jeden żeton został już yy, przez tego przeciwnika odwrócony, więc on zagrywa sobie kartę headbutt. I teraz ten gracz mógłby zagrać trzecią kartę yy, walki, ale nie ma karty walki. Jeśli nie mamy karty walki na ręce, możemy sobie dobrać górną kartę z talii. I teraz, jeśli jest to karta walki, możemy ją zagrać tutaj. Jeśli to nie jest karta walki, e, znaczy możemy zagrać albo możemy zagrać rewersem do góry, albo awersem do góry. Jeśli kartę walki zagramy awersem do góry, no to ona bierze udział w walce i jest normalnie doliczana do, do siły w walce. Jeśli zagramy ją rewersem do góry, ona nie jest liczona, ale dostaniemy ją na rękę na końcu walki. A jeśli to jest karta innego typu niż karta walki, no to po prostu zagrywamy ją w ten sposób. I to jest ostatnia karta, którą ten gracz sobie zagrał. A ten gracz sobie zagra e, Dodge. I ta e, karta mówi, że you avoid the opponent's weapon dice, czyli nie bierzemy pod uwagę w ogóle kości broni naszego przeciwnika. I w tym momencie się zagrywanie kart skończyło. Co teraz patrzymy? Teraz tak, patrzymy, jaką mamy kartę naszego bohatera, znaczy kość bohatera. W tym momencie jest to K dwanaście, rzucamy dwunastką i ten gracz wyrzucił dwa, no dosyć kiepsko. W tym momencie mamy jeszcze kartę broni. Na tej karcie pisze, że możemy rzucać K sześć, rzucił sześć i ogólnie byłoby super, gdyby nie ta karta Dodge, uniku, bo ona mówi, że ten gracz w ogóle karty broni, znaczy jakby tej kości broni nie bierze pod uwagę. I teraz ten gracz robi to samo.
Dwunastka, kość bohatera, rzucił pięć i kość broni K sześć, rzucamy sześć rzuciliśmy. I teraz liczymy sobie wartości wszystkiego. Ten gracz ma ataku dwa, tej kości nie bierzemy pod uwagę, bo została zagrana karta uniku. dwa plus dwa, czyli całe cztery. Słabo. Liczymy sobie wartości obrony tego gracza. cztery z kaktusa, trzy z tego to jest siedem, plus pięć to jest dwanaście, plus sześć to jest osiemnaście, czyli osiemnaście do czterech, czyli pierwszy gracz przegrał swoją walkę. I teraz tak, kiedy walkę przegrywamy, karty, wszystkie te ataku zostają odrzucone, kości oczywiście wracają. Te żetony odkładamy. Wszystkie karty, które były zagrane rewersem do góry, trafiają na rękę danego gracza. I gracz, który przegrał, niestety musi oddać, sobie to przesuńmy jeszcze w dół, gracz, który przegrał, musi niestety oddać jeden kawałek mięsa swojemu przeciwnikowi. Ściąga dolny kawałek i daje przeciwnikowi. I ten przeciwnik wygrał kawałek mięsa, który będzie mógł w późniejszej części rundy zjeść. W walce jest jeszcze taka, taka rzecz, że na początku walki ten, który został zaatakowany, może przekupić atakującego. Jeśli gracz ma jakieś mięso tutaj zgromadzone, może jedno takie mięso oddać atakującemu i wtedy nie dochodzi do walki. Takie to się nazywa przekupstwo. Jeśli atakujący zostanie przekupiony, to on nie może odmówić tego, że tak powiem, przekupstwa, ale po prostu dostaje ten kawałek mięsa i w ten sposób możemy uniknąć stracenia mięsa z naszej planszetki, bo jeśli zdecydujemy się już na walkę, no to ona musi już po prostu dojść do skutku. I teraz tak, ten gracz zaatakował, ten gracz może coś zrobić, ma jedną akcję, dobiera sobie kartę, może dokonać wymiany, ale powiedzmy, że on wymiany dokonać nie chce i w tym momencie atakować też mówi, że nie. Przechodzimy do kolejnej fazy. W tej fazie bonusem z pola jest rzut tą śmieszną kością wyspy. Rzucamy tą kością, w zależności od tego, co wypadnie, mamy taki bonus. Pierwszy gracz wyrzucił pustą ściankę, nie ma żadnego bonusu. Bonusem mogłaby być dodatkowa akcja, dodatkowy atak albo możliwość dociągnięcia karty z talii wyspy. Ponieważ on dociągnął takie coś, nic się nie stało. Nie ma żadnego bonusu. Teraz znowu ma jedną akcję albo atak. I teraz on patrzy, co mógłby sobie tutaj zrobić. On zagrywa sobie kartę triku. Ta karta mówi, weź trzy karty z ogniska, czyli z tej talii. Zagrywa tą kartę i dociąga trzy nowe karty. To są jego wszystkie akcje w tym momencie. Drugi gracz bierze tą kość, rzuca tą kością, <laughs> znowu nic nie wypadło, czyli nie ma żadnego bonusu i może zrobić sobie jedną akcję. I on stwierdzi, że dociąga sobie po prostu kartę.
Nie atakuje, nie ma żadnego bonusu. Kończy się ta faza i przechodzimy do fazy odżywienia, odżywiania się, fazy jedzenia i w tej fazie każdy gracz musi coś zjeść. I teraz tak, jeśli gracz ma jakieś mięso u siebie zgromadzone, które na przykład wygrał od innych graczy, może to mięso odrzucić i jest kryty. Jeśli gracz nie ma żadnego mięsa wokół swojej planszetki, musi niestety zjeść sam siebie, czyli bierze dolny fragment swojego ciała i odrzuca go jako to mięso, które musi pożreć. Czy ten gracz straci już drugi kawałek mięsa? Jakby stracił wszystkie, oczywiście przegrywa. Na końcu rundy znacznik pierwszego gracza jest przekazywany kolejnej osobie. Wszystkie megatriki, które były zagrane, zostają odrzucane, bronie oczywiście zostają i rozgrywka toczy się dalej. W tym momencie ten gracz jest pierwszym graczem, czyli przesunąłby znacznik tutaj i przechodzimy do kolejnej fazy. I znowu tutaj moglibyśmy zagrać dwie akcje, walczyć byśmy nie mogli, chyba że mamy specjalną kartę i gra toczy się w ten sposób dalej. Gra toczy się, tak jak już mówiłem, tak długo, aż przetrwa jeden gracz. Wszyscy giną, jeden przetrwa, ten, który przetrwał, wygrywa całą rozgrywkę. I tak w dużym skrócie wygląda rozgrywka w Tootheada. Toothead, szalona gra imprezowa. Powiem Wam teraz, co Wam się może w tej grze podobać, co nie, żeby łatwiej było Wam zdecydować, czy warto wspierać ją na Kickstarterze. Gra oczywiście będzie też w polskim języku. Ja mam tutaj prototyp po angielsku. No i oczywiście też pamiętajcie, że jest to prototyp. Wszystko, co widzieliście na tym filmie, może ulec zmianie, zasady jakoś tam mogą ulec zmianie, wizualnie ta gra może ulec zmianie. Pamiętajcie więc, że to jest prototyp. Co Wam się w tej grze może podobać? Bardzo unikalna tematyka gry, gra, w której musicie zjadać siebie, zjadać innych, żeby przetrwać, no, no jest bardzo oryginalna. Bardzo fajna oprawa graficzna w tej grze. Przypominam takie stare kreskówki, które były na Cartoon Network kiedyś, Johnny Bravo, Dexter. Bardzo podoba mi się oprawa graficzna. Gra jest bardzo łatwa do nauki, bardzo łatwa do wytłumaczenia nowym graczom. Nie ma tu zbyt wielu zasad, które trzeba wytłumaczyć. Właściwie rozkładacie grę i w parę minut jesteście w stanie grać z ludźmi, którzy nigdy tej gry na oczy nie widzieli. Wszystkie karty mają opis na, na sobie, jakby słowny, co robią, więc jeśli, <laughs> jeśli, jeśli każdy gracz umie czytać, to sobie po prostu bierze te karty, które ma w ręce, czyta, co one robią i jest w stanie spokojnie zagrać. Gra jest do ośmiu graczy, super, dużo osób może grać. Na Kickstarterze jest jeszcze dodatek z czterema kolejnymi bohaterami, możecie zagrać wtedy dwanaście osób w Tootheada, rozgrywka będzie na pewno szalona, ale w dwanaście osób możecie zagrać, rewelacja. Podoba mi się, że, że rozgrywka w tej grze, no jak na party game'a przystało, jest taka bardzo angażująca, bardzo interaktywna, gracze jakby dużo no, ze sobą czy gadają, czy zagrywają karty na siebie, więc to nie jest taka gra, gdzie każdy sobie coś tam dziobie na własnej planszetce w kącie i tyle. Jest tutaj bardzo dużo interakcji między graczami, tury szybko przebiegają, zagrywacie jakąś tam kartę, czy dobieracie stali, robicie tą darmową akcję, która jest na danym polu i następna tura, następny gracz, następny gracz, bardzo szybko to wszystko idzie. No i plus jest taki, że gra już jest ufundowana na Kickstarterze, kampania jeszcze oczywiście tam trwa przez dwadzieścia kilka dni, ale już jest ufundowana, więc na pewno zostanie wydana.
No, im więcej osób oczywiście grę wesprze, no tym więcej rzeczy gdzieś tam jeszcze zostanie po drodze odblokowanych, ale już na pewno zostanie ufundowana. Co Wam się w tej grze może nie podobać? No jest to chaotyczny party game, no chaotyczny w tym sensie, że dużo się dzieje, atakujecie innych graczy, oni atakują Was. Nie jest to gra zbytnio jakaś tam strategiczna czy taktyczna, więc jeśli lubicie gry taktyczno-strategiczne i gry, w której możecie wszystko zaplanować, na pewno ta gra taka nie jest. Zwłaszcza, że gra jest losowa, jeśli chodzi o walkę, losowa, jeśli chodzi o samą rozgrywkę, rzucacie kośćmi, dobieracie jakieś karty losowe stali. Po prostu przychodzi wasza tura, patrzycie, co macie na ręce i do boju, i do przodu. Jeśli losowość Was denerwuje, no to myślę, że Tootheada powinniście omijać dalekim łukiem. To tyle. Tak jak mówiłem, jest to prototyp, więc weźcie pod uwagę, że coś tam się może zmienić. Myślę, że na podstawie tego, co Wam pokazałem, wiecie, na czym ta gra polega. Odwiedźcie sobie Kickstartera, tam jeszcze też autorzy o tej grze więcej piszą, więcej tłumaczą i zobaczcie sobie sami, czy, czy warto grę wesprzeć, czy nie. Ja uważam, że gdzieś tam warto, bo na pewno jest to inna gra niż wszystkie, fajnie wymyślona gra, no i gra też polskich autorów, jest to ich pierwszy projekt i fajnie jednak wspierać nowych twórców planszowych. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jak zawsze. Odwiedźcie mnie na Facebooku, na Twitterze i Instagramie. Linki też są w opisie do tego filmu. Dzięki za uwagę, do następnego razu. Cześć!